Cześć, tu bliźniaczki.
Tu bliźniaczki, to jest Szyszunia.
Nasz kot.
Urocza, prawda? W tym odcinku jak zakładać obrożę kotu,
Obroża nie może być za luźna, ani za ciasna, ponieważ kot
żeby nie krępowała ruchów kotka, na przykład Szyszuni.
to jest najlepsza obroża.
Ze dzwonkiem i dzwonek.
Ma odblaski, dzwonek. Gdzie jest ten dzwonek? Szyszka, pokaż się.
I Szyszuniek.
O. Tutaj się ją też tak się zapina i odpina obrożę.
Tutaj.
Szyszka, pokaż się. Po małym utrudnieniu zwinnego kotka wreszcie wam pokażemy. Tutaj się to mocno ciągnie.
O tak.
Obroża musi być
A tak ją zapinamy. Po prostu.
Obroża musi być taka dosyć ciężka do zdjęcia, żeby kot jej nie zdjął, ale zapinana jest najlepsza, ponieważ jak utknie na drzewie i się zawiesi o gałąź, to wtedy się rozerwie.
To wtedy po prostu się rozerwie. Szyszunię strasznie chce uciec.
Szyszka.
Czego tu się nie robi dla sławy? Szyszka. Następnie wkładamy kotu obrożę, ale musimy go dokładnie trzymać. Nasza akurat jest z odblaskowymi serduszkami. Łapka w górę dla Szyszuni. Prawda, że urocza? Teraz jej to zapinamy. Uważajcie, żeby nie przyciąć wąsów.
Chociaż jej tak wypadają.
A to ciekawostka.
Ciekawostka, kotom co jakiś czas wypadają wąsy.
Kotom co jakiś czas wypada wąs.
Ucieka. No cóż, Szysunia już uciekła. Niedługo wróci, o już wraca. No cóż, jeśli wam się podobało, to dajcie łapki w górę, subskrybujcie i do następnego.
Wam się podobało, to dajcie łapki w górę.
Pa, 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 patki!
Pa, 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 pa.